Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was kolejny odcinek z serii Fairy Tail, Stuletnia Misja, Chapter piąty, pod tytułem Seal the Five Holy Dragons. A w wolnym tłumaczeniu oznacza to Pieczęć Pięciu Świętych Smoków. Także skoro tytuł mamy już za sobą, no to lecimy z tym. Chapter otwiera nam spojrzenie na ogon Toki i szok, jakiego doznali Gajeel i JUVIA. TOUKA spogląda na nich ze słowami, co mają na myśli, gdyż ogon zniknął, co wprawiło ich w osłupienie. TOUKA pyta, czy wszyscy tutaj mają może jakieś upodobania do ogonów, skoro mają to w nazwie gildii. Lecz Lisana oznajmia, iż niezbyt. JUVIA i Gajeel dalej przeżywają szok. JUVIA stwierdza, że widziała ogon. Gajeel potwierdza. A w momencie, gdy Lily mówi, że też go widział, Gajeel oficjalnie uznaje to za podejrzane, na co Levi wzdycha. Widzimy teraz gildię Sabertooth, do której zawitał JELLAL. I spotkał on tam Yukino i Sorano, a obie siostry cieszą się niezmiernie ze swojego ponownego spotkania. Pojawia się Sting i Rogue ze swoimi kotami. Pytają Jellala, kiedy się pojawił. On natomiast odpowiada, że tylko przechodził, więc postanowił wstąpić. Sting pyta, czy ma jakieś sprawy do załatwienia w mieście. JELLAL potwierdza i mówi, że szuka kogoś, a Sting i Rogue mówią, że mu pomogą. JELLAL wyjmuje zdjęcie i wszyscy w gildii je przeglądają, a on tłumaczy, że miał miejsce pewien incydent, a nawet lokalizacja pobytu tej persony wiele pomoże. Minerva śmieszkuje, że to dziwne, że szuka kogoś innego niż Erzy. Ukazuje nam się zdjęcie Toki. JELLAL tłumaczy, że przedstawia się jako TOUKA, ale jej prawdziwe imię jest nieznane. I ostrzega ich, że gdy już ją spotkają, nie mogą nawet się do niej zbliżyć, nieważne jakie to będą okoliczności. Znajdujemy się ponownie w Elminie, w tunelach pod miastem. Nasza ekipa dokładnie nie wie, gdzie się znajdują. ERZA zauważa, że cała sytuacja się zmieniła w momencie, gdy tylko wspomnieli Boga Wodnych Smoków. LUCY się zastanawia, czy to może być rodzaj kultu, czy też rodzaj wiary w Boga Wodnych Smoków. NATSU patrzy na LUCY wymownie i żąda zwrotu swojego szala. Na co LUCY mówi, że nic na to nie poradzi, w końcu zabrali jej stanik. NATSU sugeruje, by się zmieniła w jeden ze strojów Gwiezdnych Duchów, a Greya trapi coś innego. Przypomniało mu się, że kamerdyner wspomniał o innych przybyszach. ERZA zastanawia się, co dalej, więc NATSU sugeruje, aby ich wszystkich przysmażyć. LUCY się nie zgadza i twierdzi, że skoro to religia, to oni tylko za nią podążają, bo nie wydają się być złymi istotami. NATSU pyta, czy nawet ten, który zabrał jej stanik, jest dobrą istotą? Na co LUCY stwierdza, iż ten to na pewno diabeł wcielony, a do tego zboczuch.
GREY zauważył, że faktycznie nie wyglądają na złych. Przykładem tego jest napój umożliwiający oddychanie pod wodą. NATSU jednak stwierdza, że przybyli tu, by pokonać boga wodnych smoków i czy im się to podoba, czy nie, to ich obowiązek. LUCY dodaje, że nie do końca to powiedział Elefseria, a powiedział dokładnie, aby zapieczętować piątkę smoków. Dla NATSU to to samo, co pokonać, lecz LUCY się rozwodzi nad tym, że może to mieć wiele znaczeń. W skrócie, chodzi jej o to, że pokonanie lub unieszkodliwienie nie musi być jedynym wyjściem. WENDY się cieszy, że może być pokojowe rozwiązanie tej sytuacji. NATSU jest zniesmaczony takim obrotem spraw. ERZA pociesza go głaskaniem po głowie, mówiąc, że on ze wszystkich ludzi powinien wiedzieć, że nie wszystkie smoki są złe. NATSU się zgadza. Niechętnie, jednak stawia warunek, iż jeżeli którykolwiek z nich choć tknie jego przyjaciół, wyrżnie je w pień, bez wyjątku. Widząc postawę NATSU, jego przyjaciele są uradowani. Sharla zauważa, że mają masę pytań bez odpowiedzi. Czy ten smok to przyjaciel, czy wróg? Co to za miasto? I co to za przybysze, którzy przybyli przed nimi? GREY stwierdza, że nie ma wyjścia, muszą tam wrócić. A LUCY wpadła na pewien pomysł. Widzimy, jak Kishime odrzuca jego wybranka, która zdecydowanie nie lubi, gdy on dalej prowadzi interesy z ludźmi. I skoro ich tak lubi, niech z nimi się umawi. Kishima tłumaczy, że nie wszyscy ludzie są źli. Zza rogu wygląda GREY, oglądając tą scenę i komentując z zakłopotaniem, że zmienili się wszyscy w ryby, co nie bardzo go bawi. NATSU i ERZA są zachwyceni mocą gwiezdnego ducha Gemini. Happy'ego totalnie rozłożyła ta sytuacja na łopatki. GREY mówi, że to beznadziejny pomysł. A WENDY zmieniła się w meduzę i rozpacza nad tym, dlaczego tylko ona tak wygląda. LUCY mówi, że to kwestia, iż nie starczyło jej na nią magii, więc zrobiła co mogła. WENDY mówi, że to pewnie kara za wysłanie tamtych meduz w powietrze. ERZA jest zachwycona tym kamuflażem. NATSU sugeruje, aby się rozdzielili i zbierali informacje. GREY serio wątpi w to przebranie. Rozdzielając się, GREY popłynął sam i zauważył go Kishima, który niczego nie podejrzewa. Kishima pyta Greya, czy znaleźli już tych ludzi, co uciekli. GREY odpowiada, że nie ma pojęcia, więc Kishima, krzycząc na niego, wysyła go na dalsze zwiady. GREY jednak pyta, co się stanie z tymi ludźmi, jak ich znajdą. Kishima odpowiada, że to przecież oczywiste. NATSU płynie z Happym i LUCY, gdy nagle wyczuwa człowieka i każe im płynąć za sobą. Dopływają do jakiegoś lochu, a Kishima pyta Greya, czy zapomniał, co się stało z ostatnim, jakiego złapali. Kishima dodaje, że będą poświęceni dla boga wodnych smoków. NATSU i LUCY dotarli do klatki z jakąś kobietą, a Happy zauważył jakiś znak na jej ramieniu. I pada pytanie, czy to może być znak gildii? I tak oto kończy się Fairy Tail, stuletnia misja, chapter piąty. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, aby dać o sobie znać w komentarzach. No i wiadomo, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!